Dzisiaj będziemy pracowali jako fryzjer w grze o nazwie Shave and Stuff. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, zasubskrybujcie mój kanał. A my zacznijmy. Co ty chcesz tutaj? Jak ty chcesz się obciąć? Czyli rozumiem, że bierzemy tak. Tak? Nie tak. Bardzo dobrze. Nie no, dobrze jest. Um, teraz chyba... Teraz farbowanie chyba, nie? Bo najpierw trzeba ci okulary dać. Masz okulary? Ale nie, w sumie okulary na koniec. Jak ty chcesz? O Boże. To ja mam w końcu farbować włosy, czy... Czy być fryzjerem? W sensie fryzjer farbuje włosy, ale... Kurna, za śmieć mi uciekł. Nie ruszaj się tak. Bo cię jeszcze potnę, rozumiesz? Nie, no i pikabu, pikabolo. Teraz fioletowy. Naprawdę nie chcesz już mieć tych czerwonych włosów? One fajnie były. Ja myślałem, że to tylko na strzyżenie. I tyle, na chatę. A ty tutaj włosy też chcesz sobie farbować.
Dobra, trudno. Na fryzurę z tyłu się nie patrzy, jak to się mówi. Dawaj, leć. Do domu pochwalić się mężowi, jak wyglądasz. Bo, bo wyglądasz idiotycznie. Ej! <gasps> Bo ja mu okularów... Bo ja mu nie dałem... Ty no, stary. Nie przesadzasz z tą... Trochę? Mogę ci inaczej obciąć. Na łyso ci obetnę. Słuchaj. Tak też fajnie wyglądasz, stary. Dziewczyny będą twoje. Och. W ogóle czemu ja to robię? Golarką do... No. I to jest fryzura, a nie jakieś kurna gówno na gło-, a nie jakieś gówno na ryju. Chociaż ci zmienię okulary, żeby były punkty lepsze. Masz. Żebyś miał więcej gwiazdek. Ale masz okulary? Masz. O! Czyli rozumiem, że najpierw będzie yy, najpierw będzie farbowanie. O nie, tutaj jest jeszcze do wycięcia. Wycinamy to. W sumie do tego to mogłem nożyczek użyć. Dobra, no to teraz farbujemy, nie? Tylko... Dobra, słuchaj, przesuwaj się. Oj, sorry. Śmigło mi się odpaliło. Dobra. Jak ty chciałeś? Ja pierdzielę, taki starucha taki. Dobra. Yy, odwrót.
Słuchaj. Szanujmy się. Ale ludzie, jak ty będziesz na jakichś imprezach, to ludzie, wiesz co ludzie na ciebie powiedzą? Na jakiej imprezie jeździsz? Oki? Tak o Hemingway? Gdzie jeździsz? A, tak o Hemingway. Ja słucham tego Hemingwaya, ale to jest mega fajny piosenkarz. Już zaraz będziemy przechodzili do W ogóle pan słucha. Wcześniej miałem takiego klienta. Wie pan, jaką fryzurę chciał? Chciałbym, żeby mu zro- zrobił tak, żeby mu włosy odrosły, nie? Żeby mu włosy odrosły. No i żeby... Stary... O. Żeby mu włosy odrosły, nie? No. Mam tutaj jakieś spraye. One są w sumie na szybkie odrastanie włosów. Ale nie aż takie, stary. Ja ci w sumie najpierw będę farbował włosy. Widzicie ten refleks? Taki jest refleks. Tak to się robi. Dobra. Co ty chciałeś? Na niebiesko. No dobra, to lecimy niebieski. Szukamy niebieskiego. To jest fioletowy. Każdy tak jest. Dobra, lecimy. Sorry, przepraszam, za, że do oka. No stary, sorry, że do oka, no ale... Ziomuś, jesteś dobry, fajny ziomuś. Przyszedłeś dzisiaj na fryzurkę. Podoba mi się dzisiaj praca. Ciekawe, ile dzisiaj zarobię za pracę. Za strzyżenie. O bo... Co to było? Ty chcesz tak do końca? Żeby wszystkie włosy były niebieskie. No dobra. Bo jakbym się pomylił, to by już odwrotu nie było. Jeszcze...
Tylko daj mi dobrą, dużo gwiazdek, co? Tak dobrze ci tutaj robię. Tylko żebyś mi nie dał jakiejś przypałowej tej oceny, bo i fajnie te włosy zrobiłem. No przyznaj, zarąbiste są. Jaki ty chciałeś? Dobra, lecimy. Oh no. To jest niebieskie. Dobra, przecież ci to przefarbuję, nie? Także na spokojnie. No i co, fajnie, co? Fajnie, nie? Teraz bierzemy różowy, tak? Różowy. No pięknie to będzie. Oj! Czekajcie, muszę poprawić. Wiesz, taka ciężka praca, nie? Jezu, jak te pociągi trąbią. Aż tu słychać, nie? A jechał pan dzisiaj na jakąś wycieczkę? Na przykład do Warszawy pociągiem gdzieś? Nie? Nie. To polecam. Teraz fajną galerię otworzyli. Zaraz to będzie gotowe. Stary, to jest dopiero rok, nie? Taki na imprezy będziesz przychodził, to przecież ludzie cię pokochają na tych imprezach. Sorry, muszę poprawić tam, wiesz. Dobra. O. Dobra, mamy to. Pięknie, stary.
Teraz chciałbym zobaczyć, stary, ile gwiazdek mi dasz. To wygląda dosłownie tak samo jak na... O, sorry. Jak, tak samo jak na fryzurze. Jednak coś ze mnie będzie. Stary, jednak coś ze mnie będzie. Jestem dumny z siebie mega. Dawaj, leć. Pochwal się kolegom. Tak jest! Trzy gwiazdy! O to chodzi, stary. Ale będziesz dobry na imprezach. Ty sobie jaja robisz? Ja ci mam zrobić coś takiego, tak? Dziewczyno, ci się chyba salony pomyliły, nie? Ja nie jestem taki profesjonalista. No ale coś ugram. Coś spróbuję. Słuchaj, przesuń się trochę. Boże, dziewczyno, ile ci te włosy rosły. No jednak może coś mi się uda. Ile ty chcesz długości? Jaką długość? No dobra. Nie, jakoś dam sobie radę jednak. Będzie dobrze. Czekaj chwilę przerwy, ręce mnie bolą. Ale jestem profesjonalistą. Fryzurę jednak zrobić umiem. Ty jednak dobry jestem.
Tylko mam nadzieję, że szybko ci te włosy nie odrosną, bo jak znowu tu przyjdziesz, to znowu będę musiał robić to pięć godzin, bo już długo ci to robię. Także nie radzę. Pani sobie weźmie coś, żeby nie odrastały te włosy. Co ja robię? Um, tu jest dobrze. Cicho bądź. Ja jestem dobry jednak. No i jak ty chciałeś kolor? Czerwony zostawiamy. Dobra. Czyli bierzemy... Nie, czekaj. Czyli bierzemy morski i to robimy, nie? A, poczekaj. Musimy najpierw tutaj brwi zrobić. O, przepraszam. A tu mogę pofarbować? O kurde. Ty, pofarbowałem siebie. Nie ma mnie tu. Słuchaj, muszę ci...